Dawno już nie było takiego vlogowego odcinka. A ja lecę pokazać wam, jak to wygląda od środka w JUMPCity. Yo! No na ścieżkach trochę się pozmieniało. No to po kilku godzinach wreszcie dojeżdżam do Trójmiasta. No dobra, to idziemy odwiedzić chłopaków w Majesty i zaraz e, obczajmy może JUMPCity w Gdyni. To chłopaki z Majesty ogarnęli szybki serwis nart, a ja mogę iść dalej. Narty sobie potestujemy, zobaczymy, jak się na takich parkowych nartach jeździ. Lubicie bardzo parki trampolin? Pokażę wam, jak pracuje się w JUMPCity. Taki szybki update od czasu, kiedy byliśmy ostatni raz z Zuzą z wizytą tutaj. Jesienne rozrywki w Polsce. O, dawno mnie tu już nie było. Dziwnie tak wrócić do starej pracy, zobaczyć, co się dzieje. Tutaj chyba są ferie w Trójmieście. O, ile ludzi. No, maksa dużo. Siemano, tak.
No, poznałem.
Miłe. No sporo się tutaj pozmieniało. Przede wszystkim, nie wiem czy widać, o widać, jest przejście bezpośrednio z areny głównej na e, gąbki. Jest tak. A teraz zrobię małą niespodziankę w biurze, bo ekipa cała się nie spodziewa, że w ogóle nie wiedzą, że jestem w Gdyni. Stuk puk. Siemanko. Jest i pani, ja to nie wiem nawet kim ty jesteś teraz, pani kierownik, pani kierownik. Ale pięknie, pewnie tego co jest na ścianach nie mogę wam pokazywać, więc to są tajne, ja nawet sam nie patrzę. Siemano.
Buongiorno.
Ło, ile ludzi, tutaj jacyś ludzie są. Są ludzie, ale wszyscy zapracowani na maksa. <laughs> Siemano. Co oglądacie? Staniki i gorsety. No właśnie tak się, tak się, tak się, tak się pracuje właśnie w JUMPCity. To jest generalnie to, co stąd zapamiętałem, więc dziewczyny.
Sta staniki i gorsety. Marcin, cześć, Andrzej. No, Michał. E, to jest Michał, Michała jeszcze nie znam. Co robi Michał?
Michał dba o nasze finanse.
Nasze finanse na biurku.
O, są finanse. Siemano, jest i Maciej Krakowiak.
Cześć.
No, widzicie, tutaj są te dziesięcioprocentowe zniżki, które możecie dostać. Gdzie mogą dostać? O, kodu nie pokażę. Uuu, seteczka. Co, co zrobić, żeby dostać seteczkę?
Eee, przyjdź na przykład na event do nas.
No i ten, tajna, tajna mapa, ja wam jej nie pokażę całej. No, to są wszystkie, wszystkie parki, które kiedyś powstaną. No dobra, nie przynudzajmy, idziemy zobaczyć, co się zmieniło na arenie głównej. No teraz w Gdyni są ferie, więc, go, więc nie będę się wbijał, żeby skakać. Jak wam pokażę, co tutaj się pozmieniało. Tak, jest takie coś. Jest Magda, siema Magda. Także generalnie zmieniło się trochę. O! A, nie mam skarpetek antypoślizgowych. Arena główna jest jak była, ale jest na przestrzał. To generalnie wygląda to dużo, dużo lepiej. Tutaj do koszy jest teraz takie przejście wolne. Także można sobie zobaczyć. Siema, przyjechałem zobaczyć, co tu się zmieniło od ostatniej mojej wizyty.
Oglądaliśmy pana.
Tak? Dobra, super, no to piątka. No na ścieżkach trochę się pozmieniało też. Obcięli. Generalnie też barierki zostały obcięte. O, i teraz to... Ile miejsca teraz?
Ja, ja chciałbym mamę pozdrowić, ja chciałbym mamę pozdrowić.
Pozdro dla mamy! O, także trochę się pozmieniało. Wygląda to jak wygląda, tutaj jakaś dykta, ale dzieciaki się bawią, ferie, a ja wracam teraz z powrotem do stolicy i lecimy do Włoch na narty. Także w kolejnym odcinku na pewno zobaczycie materiał z Italii.
It's a perfect day for the road. The blue sky will take us home.
Uciekamy na tripa, więc spodziewajcie się konkretnego materiału. Jeszcze raz subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym Treneiro Vlog.
We'll take it easy, we'll take it slow.
Elo!
It's a good day for the road. And time goes so fast.
To kolejne udane lądowanie za nami.